Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Warthunder i dzisiejszy materiał będzie pierwszym z serii, którą chcę zrealizować na kanale, która będzie omawiała właśnie najważniejsze pojazdy, takie jak na przykład T trzydzieści cztery, to jest pierwszy materiał z tej serii, potem mi się wydaje, że może uda się zrealizować Shermana, również inne pojazdy, na przykład Panzerkampfwagen cztery trzy. I te materiały będą bardziej nastawione właśnie na historię tych pojazdów, na to, jak następował rozwój tych pojazdów. To będą takie filmy bardziej ogólnikowe, natomiast filmy szczegółowe oczywiście one będą powstawały, one już będą nieco dokładniejsze. Te filmy będą takie bardziej ogólne, żeby pokazać, jak wyglądał ten rozwój, jak on niekiedy był skomplikowany. I najlepszym przykładem mi się wydaje na start będzie T trzydzieści cztery. Pojazd wręcz kultowy, pojazd, który no, zapisał się w historii. I można powiedzieć, że pojazd, który z jednej strony ma masę fanów, a z drugiej strony ma masę krytyków. I jaka jest prawda o tym pojeździe? No ona jak w większości wypadków leży po środku, bo ten pojazd ani nie był totalnie zły, ani też nie był totalnie niesamowity, doskonały, bo to jest, mi się wydaje, takie pójście w dwie skrajności. I postaram się właśnie pokazać właśnie w tym materiale, że po pierwsze rozwój T trzydzieści cztery został w pewien sposób na początkowym etapie dość mocno wymuszony. To nie był czołg z tak olbrzymimi perspektywami, jakby się mogło na pierwszy rzut oka wydawać. Wiele decyzji zostało podjętych, mi się wydaje, w pewnych kwestiach dość pochopnie i no, ten pojazd, pomimo tego, że odegrał sporą rolę, no to jednak jego największą zaletą pozostawała ilość. A i chciałbym jeszcze podkreślić, że dzisiaj skupimy się wyłącznie na czołgu z armatą siedemdziesiąt sześć milimetrów, a jeśli będziecie chcieli, to również w kolejnych materiałach mogę przygotować właśnie o T trzydzieści cztery z osiemdziesiątką piątką. Zacznijmy może od genezy tego pojazdu. Projekt powstaje w charkowskiej wytwórni parowozów. Te zakłady już w tym momencie, kiedy ten projekt powstaje, nazywają się numer sto osiemdziesiąt trzy i tam właśnie zespołowi K B dwadzieścia cztery pod przywództwem Morozowa i Koszkina zostaje zlecone zaprojektowanie nowego czołgu. I warto tutaj podkreślić, ten czołg był projektowany przez zespół. Niekiedy właśnie w części materiałów pojawia się informacja, że ten czołg został zaprojektowany przez Koszkina, jako sam on go miał zaprojektować. To nie jest prawda, tam działał normalnie zespół. Warto tutaj nadmienić, że ten projekt ma powstać w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym i to się zbiega również z tym, że nieco wcześniej w Rosji, w Związku Radzieckim doszło do czystek. Czystka, która po prostu przeszła przez Rosję, nie ominęła również zakładów numer sto osiemdziesiąt trzy i z tego powodu brakuje doświadczonych ludzi. Po prostu takich ludzi się usuwało.
No i z tego powodu ten zespół jest no, dość szczupły. No i też brakuje mi się wydaje specjalistów, którzy mogli pewne problemy rozwiązać już na tym etapie początkowym, bo pojazd na początkowym etapie ma y, całkiem sporo problemów. Początkowo zespół ma przygotować pojazd gąsienicowo-kołowy, jednak ostatecznie podjęta zostaje również decyzja o przygotowaniu pojazdu gąsienicowego z armatą siedemdziesiąt sześć milimetrów. To wymusza pewne zmiany w projekcie, jednak czasu jest za mało, żeby go dopracować i tą siedemdziesiątkę szóstkę montuje się w stanowczo za małej jak na gabaryty tej armaty wieży. Pierwsze pokazy prototypów to jest dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i w tym momencie zostaje podjęta decyzja, żeby do dalszych prób skierować właśnie gąsienicowego A trzydzieści dwa z armatą siedemdziesiąt sześć i dwie dziesiąte milimetra. Warto tutaj nadmienić, że ten pojazd zostaje już dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przyjęty na wyposażenie Armii Czerwonej. I problemem nie jest fakt, że zanim jakikolwiek pojazd powstał, został on przyjęty na wyposażenie, tylko że zanim w ogóle skończono ostatecznie testy i dopracowywanie tego pojazdu, ten pojazd już przyjęto, więc założono jakby z góry, że ten pojazd się uda, co nie było wcale takie pewne. Pierwszy pojazd wzorcowy został ukończony szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kolejny był gotowy na początku lutego. Podczas testów, które przeprowadzono, okazało się, że są źle rozplanowane miejsca załogi, wadliwe sprzęgła boczne, zbyt delikatne koło napinające, a wizjer kierowcy podczas silnych opadów śniegu nie zapewnia odpowiedniej widoczności. Więc pojazdy były jeszcze mocno niedopracowane, a one już zostały przyjęte na wyposażenie. To jest dość istotne i też goniły tutaj terminy, bo zbliżał się czas pokazania tych pojazdów no, władzom. Więc w ramach testów postanowiono, że one przejadą z Charkowa do Moskwy na własnych kołach, to jest około w linii prostej sześćset kilometrów. I pojazdy te wyruszyły piątego marca, ale w wyznaczonym czasie dotarł tylko jeden, bo ten drugi się zepsuł. Ale ostatecznie udało się mu dotrzeć szesnastego marca i siedemnastego marca odbył się pokaz przed Stalinem. Stalin był zadowolony z tych pojazdów. Warto tutaj wspomnieć o tym, że kierowcy tych pojazdów podczas pokazu otrzymali asystę agentów N K W D, którzy siedzieli z wycelowaną bronią w nich, żeby demonstracja przebiegła jak najbardziej bezawaryjnie i bezproblemowo. Więc Stalin był zadowolony, a teraz trzeba było przejść do pracy, bo te pojazdy dalej się nie nadawały do tak użytku bojowego, bo po tym jak zostały wysłane na poligon, wróciły one do zakładów również o własnych siłach, ale ten test no, pokazał, że nie ma różowo, a jest wręcz czarno. Dlaczego? Dlatego, że wykryto osiemdziesiąt sześć wad, które miano usunąć przed rozpoczęciem produkcji. Również warto tutaj nadmienić, że silnik nie osiągnął stu godzin bezawaryjnej pracy, którą gwarantowano. Nie udało się tego osiągnąć. Pojazdy po przejechaniu tysiąca kilometrów no, miały bardzo zużyte mechanizmy, co ciągnęło za sobą awarię. Ponadto wieża faktycznie okazała się za mała dla siedemdziesiątki szóstki, ot takie zaskoczenie, załogi się na to skarżyły. Kolejne zaskoczenie do kolekcji. Ale radośnie to się dopiero zrobi, bo we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku umiera Koszkin, ale jeszcze w międzyczasie zakłady numer sto osiemdziesiąt trzy stwierdzają, że do końca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego są w stanie zbudować sto pięćdziesiąt dwa czołgi. To jest ich zdaniem realna liczba, trzeba usunąć usterki, trzeba pojazd dopracować. Ale w tym momencie zaczyna działać Rada Komisarzy Ludowych, którzy piątego czerwca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego stwierdzają, że Charków ma wyprodukować pięćset egzemplarzy, a Stalingrad sto egzemplarzy tego pojazdu, a co, dlaczego by nie? I w tym momencie warto wspomnieć o Grigoriju Kuliku, który w tym momencie jakby miesza się w historię T trzydzieści cztery i zazwyczaj przy okazji tego jest krytykowany. Geniuszem on być może nie był, ale moim zdaniem w tej kwestii krytyka jest trochę bezpodstawna, bo on faktycznie wstrzymuje produkcję, ale on to wstrzymuje z konkretnych powodów, dlatego że on chce gruntownej modernizacji tego pojazdu. Rzadko się to dodaje w wielu artykułach, ale on właśnie żądał gruntownej modernizacji pojazdu. A dlaczego? Dlatego, że Sowieci mieli dostęp do Panzerkampfwagen trzy, który okazuje się być lepszy, bo faktycznie T trzydzieści cztery ma grubszy pancerz i ma potężniejszą armatę, ale jest gorzej zaprojektowany, ma źle rozłożone miejsca załogi, ma kiepską komunikację wewnętrzną i jest również bardzo, bardzo głośny. Więc w tym momencie podejmuje się decyzję o tym, żeby ten pojazd zmodernizować gruntownie. Więc ma być nowe zawieszenie i również ma być nowa, większa wieża, która będzie bardziej pasowała do czołgu właśnie wyposażonego w armatę siedemdziesiąt sześć milimetrów. Notabene właśnie T trzydzieści cztery M stanie się w pewnym momencie, no można powiedzieć, prototypem, który rozpocznie powstawanie T czterdzieści cztery, a w przyszłości T pięćdziesiąt pięć. Więc to nie był wcale taki głupi pomysł. To był nawet pomysł taki, ej, może coś w tym być fajnego. Ale jak to w Rosji, w Związku Radzieckim bywa, no dobre pomysły nie są w cenie. I ostatecznie rozpoczyna się produkcja modelu tysiąc dziewięćset czterdzieści. I teraz zaczyna się, że tak powiem, festiwal bólu i cierpienia, ale zanim on, no to co miano by niby produkować zamiast T trzydzieści cztery? Zakłady, no chciały tutaj albo produkować B T siedem M, albo T pięćdziesiąt, który też był perspektywistyczny. Więc było co za to produkować, a tu taka upartość po prostu Rady Ludowej Komisarzy. Zresztą oni w momencie stwierdzają, że do końca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego ma być wyprodukowane dwa tysiące osiemset egzemplarzy. Ale zanim tam przejdziemy do produkcji, to jeszcze przejdźmy do tych modeli, czyli bólu i cierpienia, bo zależnie od tego, skąd autor danego artykułu czerpał y, informacje dotyczące modeli, różnic pomiędzy tymi modelami, otrzymacie nieco inne informacje. I czy to oznacza z urzędu nierzetelność albo kłamstwo? No właśnie nie, bo zależnie jakie sobie źródło weźmiecie, zależnie jaką książkę sobie weźmiecie, to będziecie mieć inny wynik. Dosłownie tak jest. Teraz na ekranach widzicie T trzydzieści cztery S T Z, czyli tą wersję, którą produkowano w zakładach S T Z w Stalingradzie. I ona otrzymała kilka radosnych, że tak powiem, stalingradzkich modernizacji. Podstawą do tej wersji ma być wersja tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, chociaż w jednej książce znalazłem, że to ma być wersja tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Już z pewnymi ulepszeniami, bo okazuje się, że rozróżnienie tego, który pojazd należy do jakiego modelu, wcale takie proste nie jest. Wynika to z tego, że na kolejnych etapach produkcji dochodziło do pewnych modernizacji. Problem pojawia się w momencie, kiedy okazuje się, że te modernizacje po pierwsze A. nie były wprowadzane we wszystkich fabrykach, B. one były wprowadzane bardzo nieregularnie, C. każda fabryka, można powiedzieć, robiła troszeczkę na swoje potrzeby. I właśnie dość dobrym przykładem jest chyba najbardziej rozpoznawana wersja S T Z, która jest, no można powiedzieć, autorską modyfikacją fabryki w Stalingradzie. Można powiedzieć, że pewne rzeczy mamy właściwie, no nawet nie do końca, w kwestii modelu tysiąc dziewięćset czterdzieści, to jest czterysta pięćdziesiąt trzy czołgi z armatą L jedenaście i początkowej produkcji modelu M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden, czyli do końca czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, to jest tysiąc dwieście dwadzieścia pięć egzemplarzy, z czego dwieście dziewięćdziesiąt cztery egzemplarze w S T Z właśnie w Stalingradzie. Problem pojawia się po tym okresie, dlatego że w tym momencie następuje paraliż, a to nie jest tak, że czołg produkuje się w jednym miejscu, znaczy w jednym miejscu na przykład w fabryce S T Z te pojazdy składano, ale z innego miejsca były na przykład, y, gumowe bandaże na koła, z innego miejsca były silniki i z tego powodu, kiedy właśnie te dostawy się urywają, to powstają właśnie takie autorskie wersje. Właśnie wersja S T Z wynika na przykład między innymi z tego, że zabrakło w pewnym momencie dostaw gumowych bandaży na koła. Dlatego w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zastosowano nowe odlewane koła z tak zwaną amortyzacją wewnętrzną. Więc tu mamy modyfikację wynikającą z braków. Również na miejscu uruchomiono produkcję silników i w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku udało się wyprodukować jeszcze trzy tysiące czternaście egzemplarzy. Jednak warto tutaj nadmienić, że to było za mało, żeby załatać te luki. Dodatkowo w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim ma się rozpocząć produkcja w zakładach U Z T M w Swierdłowsku i C Z K Z w Czelabińsku.
I tam stosuje się już nową wieżę sześciokątną. No czyli prosto mamy nową wieżę, więc mamy nowy wzór M tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. I tu was zaskoczę, nie ma tak radośnie, dlatego że po pierwsze stara wieża nadal była wytwarzana na przykład w zakładach numer sto dwanaście, a też zakłady za Uralem nie trzymały się jednego modelu wieży, tylko one ją modyfikowały. Niektóre były bardziej zaokrąglone, niektóre mniej, jedne bardziej kanciate, drugie mniej kanciate. I ogólnie było radośnie, bo każdy robił swój mały model. Więc problemów było co niemiara. A warto tu również do-, zaznaczyć, że mamy jeszcze coś takiego jak model tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy i on nie został wprowadzony w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, tylko w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, a rozróżnienie tych wersji wynika z tego, że produkowano je w różnych zakładach. I warto tutaj również zaznaczyć, że część wieży była spawana, część była odlewana. Więc tutaj to też trzeba brać pod uwagę podczas kategoryzowania modelu. Warto zaznaczyć, że ta wieża sześciokątna otrzymała faktycznie całkiem sporo ulepszeń. Przede wszystkim mamy tutaj montowane wentylatory, również mamy już nie jeden duży właz, tylko dwa włazy, które no, są dość charakterystyczne. Te czołgi otrzymały przez Niemców takie określenie Mickey Mouse, czyli myszka Miki. I faktycznie jak się te włazy otworzyło, no to one były właśnie tak jak te uszy myszki Miki. Ale okazuje się, że ta wieża otrzymywała również swoje autorskie, że tak powiem, modyfikacje, dlatego że na przykład w zakładach numer sto dwanaście, kiedy w końcu się na nią przerzucono, to dodano również właśnie wieżyczkę albo kopułkę dowódcy. Ja się spotkałem naprawdę z różnym kategoryzowaniem tych pojazdów i właściwie nie ma czegoś takiego jak poprawne kategoryzowanie, bo jeśli ktoś na przykład odchodzi od kategoryzowania rocznego, czyli na przykład M tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, no to zazwyczaj w to miejsce jest wprowadzone kategoryzowanie zakładowe, czyli zależnie od tego, jak zakład sobie interpretował zalecenia produkcyjne. I warto tutaj zaznaczyć, że mimo wszystko te pojazdy mają pewne cechy wspólne. M tysiąc dziewięćset czterdzieści to jest właśnie te czterysta pięćdziesiąt trzy pojazdów wyprodukowanych właśnie z armatą L jedenaście. Te czołgi miały masę dwudziestu sześciu ton i pancerz od piętnastu do czterdziestu pięciu milimetrów. M tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden to już armata F trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć i pół tony, od dwudziestu do pięćdziesięciu dwóch milimetrów. Wtedy też pogrubiono pancerz wieży, właśnie to pogrubienie nastąpiło na wieży. M tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa to jest dwadzieścia osiem i pół tony, pancerz od dwudziestu do sześćdziesięciu pięciu milimetrów. M tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy natomiast to jest trzydzieści i dziewięć dziesiątych tony, pancerz od dwudziestu do nawet siedemdziesięciu milimetrów. Ogółem miano wyprodukować trzydzieści pięć tysięcy sto dziewiętnaście egzemplarzy T trzydzieści cztery z armatą siedemdziesiąt sześć milimetrów. Ale to nie jest jedyny szacunek, dlatego że znalazłem również informację, że miało być ich trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt jeden egzemplarzy, czyli nieco mniej. Ten podział, który Wam pokazałem, czyli na te właśnie cztery podstawowe modele, nie jest, można powiedzieć, stały i to nie jest tak, że to jest święte to, co powiedziałem, tylko ten podział może się różnić zależnie od tego, jaki artykuł czytacie. Bo prawda jest taka, że znalazłem również artykuły i książki, w których się tych wersji wymienia dużo więcej. Również na przykład wymienia się różne wersje produkcyjne zakładów U Z T M, które miały również różne sposoby wytwarzania wież. Więc naprawdę poziom skomplikowania, jeśli chodzi o różnego rodzaju wersje T trzydzieści cztery, jest niesamowicie duży i właściwie nie ma jednej takiej tabeli, która by to wszystko pokategoryzowała. To nie jest jak w przypadku Shermanów, że mamy konkretną wersję i ona różni się od innej wersji konkretnymi elementami, tylko z racji na to, że produkowano te pojazdy w niesamowitym chaosie, dodatkowo dokładano w różnych etapach czasu różnego rodzaju modyfikacje, a dodatkowo te modyfikacje nie pojawiały się równocześnie wszędzie, tylko one się pojawiały etapowo. Więc naprawdę to jest wszystko niesamowicie skomplikowane. Dodatkowo tutaj chcę jeszcze dorzucić jedną cegiełkę do chaosu. Na przykład niektórzy badacze wymieniają model tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery z armatą siedemdziesiąt sześć milimetrów. I to są ponoć ostatnie wersje produkcyjne właśnie z armatą siedemdziesiąt sześć milimetrów, które mają radiostację umieszczoną w wieży, a nie w kadłubie. Ale część badaczy tego, że tak powiem, nie wyróżnia. No i bądź tu mądry i rób filmy na YouTube'a. Więc ogólnie, jeśli chodzi o modele, jest niesamowity chaos. Właściwie mi się wydaje, nigdy nie uda się konkretnie ustalić, jakie były dokładne ilości wyprodukowanych konkretnych modeli. Mi się wydaje, że ten podział na cztery modele jest najbardziej uniwersalny i najprzyjemniejszy, chociaż tak nie oddaje pewnych różnych modyfikacji, które się pojawiały. A jaka jest moja ogólna opinia o T trzydzieści cztery? Ja ją chyba w sumie tak na początku już zdradziłem i moja opinia jest, można powiedzieć, zrównoważona, dlatego że uważam, że ten pojazd no, na pewno odegrał bardzo dużą rolę, miał wpływ na rozwój broni pancernej, ale też y, takie sceny, jak na przykład są w filmie T trzydzieści cztery, to sobie możemy wsadzić pomiędzy bajki. W sensie ten pojazd był całkiem niezły, ale racji na to, że wykonanie tych pojazdów było dość przeciętne, przeżywalność tego pojazdu na polu bitwy była niekiedy bardzo, bardzo mała. Dodatkowo, no, pewne elementy sprawiały, że ten pojazd był bardzo nieprzyjemny w obsłudze. Po pierwsze, jeśli chodzi o obserwację pola bitwy, no to miał dużo gorszą możliwość obserwowania pola bitwy dowódca niż na przykład dowódca w niemieckim czołgu. Kolejna kwestia no to jest zamontowanie tej siedemdziesiątki szóstki. Często podkreśla się, że to była niesamowicie dobra decyzja, bo potężna armata, tylko ta armata nie mieściła się do wieży. Kolejna kwestia, te pochylone płyty pancerza, one też miały swoją wadę w postaci tego, że ograniczały przestrzeń wewnątrz pojazdu. Więc wszystko w tym pojeździe było niesamowicie upchane I w przypadku niekiedy trafienia po prostu ginęła cała załoga, bo trafienie wbrew pozorom z przebiciem jest bardzo niszczycielskie, a z tak upchanej załogi po prostu robiła się mielonka. Więc no ten pojazd był, że tak powiem, no nie najlepszy dla załóg i komfort pracy w nim był bardzo, bardzo niski. Z drugiej strony tu nie możemy się dziwić, to jest w końcu Rosja, Związek Sowiecki i tym się nie za bardzo tym przejmowano, pomimo tego, że komfort pracy w takim czołgu ma duże znaczenie dla skuteczności załogi, bo jeśli jest ten pojazd w miarę wygodny, no to ta załoga dłużej pozostaje na tych wyższych obrotach, a ona dość szybko się zmęczy, no to dość szybko spadnie ich skuteczność. Więc ten pojazd miał moim zdaniem tyle samo wad, co zalet. I to nie była jakaś konstrukcja, która <laughs> wszystko zmieniła. Nie, ona była jednym, że tak powiem, z elementów, które doprowadziły do powstania czołgu podstawowego, bo moim zdaniem podobną drogę przeszli zarówno Brytyjczycy, jak Amerykanie, również Niemcy przechodzili tą samą drogę, czyli jedni uczyli się od drugich. To nie jest tak, że Sowieci magicznie coś wynaleźli i oni tutaj są geniuszami. Nie, jedni uczyli się od drugich, zdobywali doświadczenie na polu walki i to doprowadziło do powstania czołgów w takiej formie, jaką znamy. Ten pojazd po prostu był jednym z elementów układanki, a nie po prostu czymś rewolucyjnym, co zmieniło bieg dziejów. Nie, to był jeden z elementów układanki i tak go należy traktować. Jest to na pewno pojazd bardzo interesujący, bardzo skomplikowany w swoim rozwoju, ale po prostu typowy pojazd, który jak najbardziej ma swoje zalety, ale ma też wady. W grach tych wad nie odczujemy tak bardzo, ale mi się wydaje, że po prostu trzeba również wziąć to pod uwagę, że gry są tworzone pod publikę. No i ten T trzydzieści cztery, który żyje swoją legendą wciąż, no niestety jest w tych grach dużo lepszy niż inne pojazdy niekiedy. Choćby w grze Warthunder to można odczuć, ale również World of Tanks. Te czołgi po prostu są no, lepsze, troszkę lepiej się spisują na polach bitew, no i też mi się wydaje, to powoduje, że ta legenda sama się nakręca, że czołg T trzydzieści cztery był rewelacyjny. Moim zdaniem był dobry, ale nic poza tym. Więc ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o czołgu T trzydzieści cztery z armatą siedemdziesiąt sześć milimetrów, jak wy go oceniacie, w której produkcji ten pojazd spisuje się waszym zdaniem najlepiej, czy w grze World of Tanks, czy w grze Warthunder, a może w jakiejś innej produkcji. Również napiszcie, czy chcecie takie materiały, które właśnie analizują pojazdy. Mi się wydaje, że takie analizy są dość ciekawe, owszem, muszę w nie włożyć nieco więcej pracy, nieco więcej czasu muszę im poświęcić, ale też mi się wydaje, są dość ciekawe i urozmaicają kanał. Jeśli chcecie takie materiały, no to napiszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, może uda się taki materiał zrealizować. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!